Ja w tym momencie mam absolutną świadomość, że ta osoba próbuje w jakiś sposób zagrać na tym, żeby wzbudzić we mnie wątpliwość, nie? I to jest w ogóle niesamowite, ale nie dając się nabrać na te wątpliwości, nie dając w sobie poczuć tej wątpliwości, bo kiedy w ogóle jest możliwe to, że się wzbudzają te wątpliwości? No w sytuacjach, w których bardziej nam zależy na czymś, jakiejś wartości, niż na sobie i na tej prawdzie. No najczęściej to są co? Pieniądze, związek, żeby się nie rozpadł, żeby zachować status quo, tak? Albo żeby mieć jakieś korzyści. Więc w tym momencie jedyny sposób na to, żeby móc być sobą, to jest cenić siebie wyżej niż każdą korzyść. I mamy gwarancję, absolutnie każdy człowiek ma gwarancję, że na pewno zostanie wystawiony na próbę w taki sposób, że będzie kuszony dosłownie każdą z tych rzeczy, na którą jeszcze mu zależy, jeszcze myśli, że dobra, jak będę miał te pieniądze, to będę szczęśliwy na przykład, nie? I poświęcam siebie, o projekt na przykład, jak ktoś zleca mi jakiś projekt i teraz, ale mi się tego nie chce robić, w ogóle tego nie czuję, no ale dobra, zacisnę zęby i to zrobię, bo wiem, że będę miała z tego kasę, a jeszcze jakiś prestiż, jeszcze coś tam i wtedy będę szczęśliwa. Tymczasem nie widzimy tego, że ja tak naprawdę staję się szczęśliwa już tu i teraz, w momencie, kiedy z ulgą mówię, w dupie mam tą kasę, nieważne, ja po prostu nie mam tego ochoty robić i puf, jest ulga, jest szczęście natychmiast tu i teraz.